Dzisiaj zaczynamy tydzień od ważnej rewolucji w świecie motoryzacji. Mercedes-Benz potwierdził, że jego długoletni Chief Design Officer Gorden Wagener opuszcza firmę po dwudziestu ośmiu latach pracy. To koniec pewnej epoki w stylistyce jednej z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie. Ja jestem Wojtek, a to jest Keyless Protector News. Gorden Wagener zaczął swoją przygodę z Mercedesem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a już kilka lat później jego projekty zaczęły wstrząsać branżą. Jednym z pierwszych był Mercedes-Benz S L R McLaren, super samochód stworzony wspólnie z legendarnym inżynierem Gordonem Murrayem. W dwa tysiące ósmym roku został szefem designu, a w dwa tysiące szesnastym objął w firmie zupełnie nowy tytuł Chief Design Officer, który pełnił aż do ogłoszonego odejścia. Pod jego nadzorem Mercedes przeszedł ogromną stylistyczną przemianę. Od konserwatywnych linii, które dominowały w latach dziewięćdziesiątych i wczesnych dwutysięcznych, do bardziej emocjonalnego, nowoczesnego języka designu. Wagener był odpowiedzialny za projekty takich ikon jak Mercedes A M G G T, sportowa elegancja nowej ery, W dwieście dwadzieścia dwa S-Class, flagowa limuzyna segmentu premium, nowoczesna G-klasa, odświeżenie legendy, linia elektryczna E Q, nowy rozdział w stylistyce E V. Ostatnie lata to również projekty, które podzieliły opinię publiczną. Między innymi nowy C L A, elektryczny G L C i futurystyczny koncept Vision Icon. Nie każda zmiana była hitem, ale każdy projekt wzbudzał emocje, co samo w sobie jest wyznacznikiem odważnej decyzji designu.
Krótka pauza w materiale. Poznaj nasze rewolucyjne systemy antykradzieżowe. Keyless Protector do zabezpieczenia samochodu przed kradzieżą na walizkę na keyless protector kropka com oraz innowacyjną blokadę skrzyni biegów na confilock kropka com. I zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą już teraz.
Mercedes potwierdził, że Wagener odchodzi na własne życzenie, a jego decyzja została przyjęta w porozumieniu stron. Oficjalnie jego odejście nastąpi trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ola Källenius, C E O Mercedes-Benz Group, podkreślił, że kreatywność Wagenera i jego wizja przyszłości motoryzacyjnego designu znacząco wzbogaciły markę. Na jego miejsce Mercedes powołał Bastiana Bodiego, obecnego szefa designu Mercedes A M G, co może zapowiadać nowy rozdział stylistyczny, może być bardziej agresywny i sportowy w D N A projektów. Koniec ery Wagenera to nie tylko zmiana personalna, to moment przełomowy dla jednego z najważniejszych graczy w branży motoryzacyjnej. Mercedes stoi teraz u progu nowej stylistycznej dekady, a to, co zobaczymy na drogach w najbliższych latach, będzie konsekwencją tej decyzji. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, zostawcie komentarz i lajka i pamiętajcie, bezpieczeństwo zaczyna się od wiedzy.